Ulala, witam na kolejnym odcinku Marvel Spider-Man. Tesla NOCTIS i zaczynajmy. No to lubimy teraz. Pokaz mi Nowy Jork. Da się tu mapę zobaczyć? Awans. No to zobaczmy sobie dziesięć punktów zero wzrostu. No to fajnie. Panel dotykowy. Aha. To mamy tu krzycyby. To musimy sobie... Dobra. To są punkty do siadania, żeby wbiec Spider-Manem levela. Ja nie wiem, czy bo sobie w obronę pójdę, jak na razie ta obrona to mi jest niepotrzebna. Dobra. No i pięknie. Wykorzystałem jeden punkt. Mam jakieś ubranka. Pokaż mapę. To jest New York. Wielkie nawet to jest. A to nie jest aż takie wielkie, ale Spider-Man to by miał. To jest chyba jego dom. No moje misja. Misja. Dobra, tu mamy testy, postać, Fisk, Peter Parker, Spider-Man. Dodatki mam dwa procent. Nie ma tu jakiegoś ubranka? Nie ma. Dobra. No i się odbijamy. Jedziemy robić misję fabularną.
Parker, gdzie jesteś? Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu.
Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic.
Ech, chyba sam to zrobię.
Nie, to niebezpieczne. Ach. Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty.
Dobra, no to jedziemy, za...
Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.
jedziemy do pracy. Moja praca. No robi się ciekawiej. Ale to pięknie wygląda. Wiem, że zjebałem z tym swiskiem. To moja wina. Zapomniałem, że używam pajęczyna. Ale to jest piękne. No. No i ładnie. Teraz sobie w budynku, no i skok. No i pięknie. No i jesteśmy w pracy. Zobaczmy sobie dialogi nasze kochane polskie.
Przepraszam, doktorze, ale... Wow. Zaczął pan beze mnie.
Niedługo przyjdzie komisja do spraw dotacji. Bez obaw, Parker, sam to wynalazłem, więc chyba dam sobie radę.
Tłumik mocy. O rany. E, może lepiej to przerwać.
Jeszcze nie!
Chwila! Doktorze, wszystko gra?
Drobna komplikacja. Ale nic nie szkodzi.
Jacyś ranni?
Nie, to, to, to wszystko moja wina.
Nie, nie. Poziom energii przekroczył nasze szacunki. Pod pewnymi względami to bardzo korzystny rozwój wydarzeń.
Ten zapach nie wróży nic korzystnego.
Zapewniam, że w kolejnej fazie...
Nie rozpędzajmy się tak. <coughs> Możemy o tym porozmawiać gdzie indziej?
Weź sobie wolne na resztę dnia, Peter.
Ale...
Później pogadamy.
Dialogi były za cicho, albo mi się wydawało, albo on tak cicho mówił.
To była katastrofa. Jak tłumik mógł zawieść?
Dobra, idziemy.
Doktor mówił, żebym wziął sobie wolne, ale muszę ustalić.
Moja praca, moja droga.
O, kiepsko wyglądasz, mały.
Musimy to... Dobra.
Zobaczmy, co ci jest.
Aha, będziemy to naprawiać. Noctis został naukowcem. No, to się robi ciekawe. O, awaria, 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 wszystko. Dobra, kontynuuj.
Przepalony obwód.
Aha, to, to jest jak puzzle.
Cholera. Gdybym zdążył przeprowadzić testy, wyłapałbym to.
Dobra. Rozumiem, że ja to będę musiał.
Aha. Dobra. Aha, to trzeba dookoła, dobra, kumam co. No. No tak. Dobra. To, to, to ja wiem, o co chodzi. No i jest to dwa. Jest to jedno. No i się udało.
Mam.
Pięknie. Aha, to takie chodzi. Kolejne, musimy krzyż naprawić.
Okej, muszę przepiąć serworegulator.
Dobra, odtąd zaczynamy i musimy iść tędy. Czy da się iść prosto? Dobra. To nie to. Jedne pasują, jedne nie pasują. Dobra. No. I się udało. Jak? Nie będzie pasować. Znaczy nie było trzeba iść. Zróbmy to prosto. No. Popatrzcie. No, ale to nie. Dobra, to będzie trzeba kombinować. No. Szkoda, że ja to będę mogła wrócić. Dobra. To idzie w, to idzie w boki. Pokaż mi to. A, to też może. To nie. No, będzie trzeba to zrobić na spokojnie. Aha. To rozumiem, że to miało być tak. Dobra.
No. Aha, udało się. Pięknie.
Nieźle. Okej, to co teraz?
Czasami trzeba pomyśleć i dobrze to rozwiązać, to jakby zagadka.
A teraz wyrównać napięcie.
Dobra, to mamy kolejne. To będziemy musieli to jakoś... Dobra. Mam nadzieję, że to będzie... O, udało się.
Skończyłem.
No to pięknie, wszystko naprawione, sukces. Pięknie.
Zobaczmy, czy działa.
No. Dobra, no i będziemy musieli iść dalej naprawiać. No zobaczmy, czy wszystko działa.
Jak nowy.
O, działa. Pięknie.
Doktor testował nowe materiały na protezy. Prosił, żebym spojrzał w wolnej chwili na jego pracę. Mogę teraz to zrobić.
Dobra, tutaj mamy jedno. Chyba jest to tylko, jest to jedno. No. Peter Parker był naukowcem. Z tego pamiętam. Tutaj coś świeci.
Peter, raz jeszcze dziękuję, że zająłeś się tymi recenzjami. To właśnie one stanowią trzon wielkiej nauki.
Dobra, i tutaj mamy naprawiony chyba komputer.
Wiesz, gdy szykowaliśmy się do kolejnej próby, zaczęła mnie dręczyć pewna myśl.
No. Analiza. No.
Czy na pewno nie moglibyśmy jakoś skuteczniej zastępować kończyny?
Aha. Rozumiem, to jeśli tutaj są dwie, to musimy dwie wziąć.
Głupie, wiem, ale mo- może, może jest inna droga.
No.
Doktor testował nowe materiały do kontaktu z protezą.
No. Nie to. To. Czy nie? Nie. To ma być to. No. Tak. I tu jedna na środku. To będzie to. I takie krzy. No i mamy zrobione. Pięknie. Przynajmniej wiem, o co tu chodzi.
Kompozyt hydrożelowo-polimerowy. Mocne, ale jest za duża impedancja. Powiem doktorowi, żeby poszukał innych materiałów.
No. Dobra. Idziemy brać się za kolejne zabawki.
Dobra, muszę spadać, zanim jeszcze bardziej namieszam doktorowi.
Gdzie do wyjścia? Jednak do wyjścia. Dobra, no i się udało. Moja praca ukończona. No i dobrze idzie.
No to dawaj. Dobra.
Spidermanie, tu Yuri.
Fisk siedzi grzecznie w Rikers?
Nie w Rikers. Nasz kolega załapał się na lokal dla V I P-ów. Fisk jest w tratwie.
A, dołączy do Skorpiona, Elektro i reszty zgrai. Powinien się cieszyć. To zacne towarzystwo.
Bujniesz się na posterunek? Mam problem, który wymaga specjalnych umiejętności.
Dla ciebie, Yuri, wszystko. Już tam lecę.
Rozumiem, że tam ci kolesie, które były pokazane, że to są źli.
Hmm, jest już nowy odcinek Tylko Faktów.
Tak, i w trakcie dialogu, albo jak ktoś będzie dzwonił do Petera, to ja nie będę nic mówił.
Ciekawe, co mój największy fan myśli o ujęciu Fiska.
Żeby wam się miło słuchało dialogi.
Zapraszamy na program Tylko Fakty z J.
No.
Jonah Jamesonem, w którym słuchacze dyskutują o problemach naszego miasta ze zdobywcą Nagrody Pulitzera.
Dwukrotnym!
Z dwukrotnym zdobywcą Nagrody Pulitzera i byłym wydawcą Daily Bugle.
Hej, pamiętaj o książce!
I tak jak zawsze, jeśli zamówicie książkę pana Jamesona Spider-Man, Zagrożenie czy Niebezpieczeństwo, otrzymacie autograf autora zupełnie gratis.
Tylko żadnej personalizacji! Nie i koniec! Witajcie w Tylko Faktach z J. Jonah Jamesonem, programie, który przestrzega was przed zagrożeniami, o których nie mieliście pojęcia. Przed wami pierwszy rozmówca!
Okej, ale musisz przyznać, że Spider-Man zrobił dobrą robotę, dopadając Wilsona Fiska. Zawsze to jeden mafiozo mniej, nie?
Czyżby? A powiedz no mi, jesteś może oficerem policji, prokuratorem, a może obsypanym nagrodami dziennikarzem z wieloletnim doświadczeniem?
E, nie, hydraulikiem.
W takim razie zamknij pysk i naprawiaj kible, kmiocie. A ja powiem ci coś o szefach mafii. Jak tylko taki zniknie, każdy dresik obwieszony złotym łańcuchem po babci łapie za spluwę i wyobraża sobie, że zostanie nowym ojcem chrzestnym. Czeka nas wojna gangów, a ten dyndający na pajęczynie kretyn ma to gdzieś. On chciał tylko trafić do telewizji.
No cóż, chwilowo nie muszę dawać nikomu w łapę, żeby kupić miedzianą rurę. Póki co jestem po stronie pajęczaka.
Inaczej zaśpiewasz, jak ustawi się do ciebie w kolejce trzech bandziorów i każdy każe zabulić za ochronę tej rurki. Albo połamią ci nią nogi. Żegnam!
Ach, kiedyś, Jonah. Kiedyś cię zmuszę, żebyś powiedział o mnie coś miłego. Niedługo.
No to lecimy na misję, czy nie wiem, coś na pewno będzie. Albo do domu. No i się robi ciekawiej. Dobra, to ja tu sobie słuchawki założę, bo się robi ciekawiej.
Skoro rzuciłaś palenie, to co mówisz ludziom, jak tu przychodzisz?
Że mam dość ich głupawych zaczepek.
Jasna sprawa. Dobra, to co tam? Szukasz partnera na bal policji?
A co, masz galowy kostium?
Eee...
W tym roku nie będzie balu. Za dużo wydaliśmy na system nasłuchiwania Oscorp.
Ale chyba było warto.
Tak, ale godzinę temu nagle padł cały system. Każda wieża w całym mieście.
Jak?
Podobno ktoś uszkodził główny serwer i teraz żadna z wież nie działa.
Hmm, ktoś wewnątrz.
Może? Sprawdzę to później. Na razie trzeba znowu włączyć tę wieżę. Szybko.
I wezwałaś mnie? O, jak miło.
Wezwałam kogoś, komu ufam. No i sygnał jest zakłócony i nie wiemy, jak to ugryźć.
Uuu. Lubię wyzwania.
Tylko nic nie popsuj.
Mówiłaś, że mi ufasz.
No to będzie się działo.
Spójrzmy na tę wieżę.
Dobra, musimy wieżę. No, naprawić wieżę. Gdzie ona jest? Czy ona była na tym miejscu? Czy nie? Dobra, biegniemy na górę. Gdzie to było? A to ta wieża. Dobra.
Zmieniono pasma sygnału wejściowego.
Naprawiamy ją. Aha, to taki bajer. No i się udało.
Wieża właśnie zaczęła działać.
No i pięknie.
To twoja robota?
Na coś się przydaje, co?
Cokolwiek zrobiłeś, mógłbyś to zrobić zresztą, wiesz?
Jasne, ale tak dla jasności. Musiałem się podłączyć do wieży, żeby ją naprawić. Teraz widzę dane na temat przestępczości w okolicy. Wygląda na to, że niedaleko ma miejsce włamanie.
Na szczęście mam w pobliżu jednostki.
Nie kłopocz się, zajmę się tym.
Dobra, to idziemy się pozbyć bandytów. No. Aha, i mam taki skaner. To będzie ciekawe.
Osłaniajcie mnie. Coś czuję, że nie zapomnieli kluczy.
Na niego, już! Nie walczy uczciwie! Już nie żyjesz! Dostajemy łomot!
Pięknie udało się, włamanie ukończone.
Dobra, gotowe.
Dzięki. Widzę teraz napaść niedaleko ciebie.
Masz szczęście, Yuri. Twój ulubiony, twardy, ale sympatyczny, doświadczony detektyw jest w mieście.
Co? Nie, nie, nie. Obiecywałeś, że nie będziesz już tego...
Spider-Cop!
Proszę nie.
Mamy kolejne włamanie. No jest niedaleko, to zamiast będą silniejsi. No, będą silniejsi. O, będą.
Jest nasz ptaszek.
Odczep się!
Tak, to ona.
Odczep się, mówię!
Ona ma kłopoty. Tu jest ciekawie.
Zostaw mnie!
Siedź cicho, paniusiu.
Nie dotykaj mnie! Pomocy! Pomocy! Policja!
Zostawcie ją!
Szlak! Spider-Man!
I co ty na to?
Kurde, o co chodzi?
Nie walczę uczciwie! Połamię te twoje kosteczki!
Dobra. Ten jest jak King Kong.
Nie tak to zaplanowaliśmy! Ej, przestaniesz?
Tak. Dobra.
Zmiażdżę cię! Nawet nie próbuj błagać o litość! Został!
Dobra, to ten silniejszy. O, udało się. Jest. Jednak nie. Przeżył to. Pięknie.
Odejdź stąd, albo ona zginie.
Puszczaj mnie!
Jest pani wolna.
Wiedziałam, że Jameson nie ma racji. Jesteś trochę dziwny, ale masz dobre serce.
Ma pani dokąd iść?
Umiem o siebie zadbać.
Nie wątpię, ale w razie czego jest takie miejsce, ośrodek Fist.
Wiem, nie potrzebuję pomocy.
Mają najlepsze naleśniki w mieście, bez dwóch zdań.
Moja mama takie robiła. Nie jadłam ich od bardzo dawna. Zajrzę tam. Dzięki. Tajemnicaku.
Nazywam się Spider-Man. Stamtąd powinienem dojrzeć następną wieżę.
Aha, mapa wykrywa mi kawałek tego, tak? Posterunek policji. A to chyba nic tu na razie nie ma. To jest mój dom. To rozumiem, że to nam od... chyba tam ukrycia. A będziemy do wieży. No, ciekawie się tu zaczyna, naprawdę.
Niestrudzony Spider-Cop z wysoka obserwuje swój cel.
Naprawdę ciekawe. No, nawet mi się podoba.
Drugą wieżę nasłuchową.
To jest fajne.
Czy ty relacjonujesz własne działania?
Co? Nie, skąd?
Aha, i tam jest ta wieża.
Szefowa nigdy nie rozumiała Spider-Copa.
O, kawałek jest.
Uważała go za narwańca.
Już tego żałuję.
No i jedziemy. Właśnie nie wiem, w każdej chwili mogą, mogą się jakieś dialogi włączyć, albo zadzwonić do Petera, oni dzwonią. Spider-Man. Dobra, i będzie...
Myślę, że dałbym radę zmodyfikować te wieże, żeby wykrywały nie tylko przestępstwa.
O, łatwo poszło. No i map i skanuje nam. Spider-Man.
Tak jest! Wieże odbierają teraz wszystkie sygnały R F I D, w tym jeden w pobliżu.
Dobra.
Co to jest?
Dobra. No to jest na dole. To jest tutaj. No, mamy coś tu. O, plecak.
O, wow! To jeden z moich starych plecaków. Przyczepiałem do nich nadajniki.
Ciekawe, ile jest jeszcze porozrzucanych po mieście.
Znajdź plecaki, zobacz. Aha. Rozumiem, że plecaki są na mapie, dobra. Do stworzenia lepszego sprzętu. Aha, dobra, to kumam czecze. Będziemy zbierać. No. A to ja to będę mógł sobie pozbierać.
Jesteś tam? Parę przecznic dalej jest napad.
Spider-Cop rusza do akcji. Pół człowiek, pół pająk. Kompletny glina.
Ach.
Dobra, to my idziemy na górę. Sobie oczyścimy mapę. Może zrobimy na sto procent, jeśli mi się spodoba. Jeśli się spodoba. Mamy drugi plecak. No.
Moje ramię dość szybko odzyskało sprawność.
Pokaż mi, aha, kolekcję.
Rachunek spłacę.
Aha, spoko. Mamy dwa plecaczki. Tutaj mamy złych ludzi, to trzeba by się tym zająć. Ten będę trzeba sobie. Tutaj jest ten, nie wiem, co ten posterunek policji daje. To jest chyba zadanie. O. Pobosne, tak mi się wydaje. A my tu sobie plecaczki pozbieramy. Będziemy sobie lepszy sprzęt ulepszać. No, i tam mamy jeden skan, no. Będzie trzeba ten kawałek miasta oczyścić. Jak? Jak opuściłem misję? No. Kurde. Opuść. Dobra, mamy kole-, mamy księczą z plecaka, dobra. A, opuszczam. Dobra, to rozumiem, że musimy się zająć tymi, tymi, jak jest klikko na czerwono, to jest źle. To musimy się zająć tymi złymi ludźmi, bandytami, menelami, idiotami i bandą kozak. No i tu się właśnie bandyci trafili. O, oni nas przypominają ty, łowcy, łowcy teraz ust.
Cześć, chłopaki.
Dobra, będzie chwilkę.
No. Dobra. Oberwałem trochę, ale popatrzcie, jak mi lepiej walka idzie. Widzicie to?
Jeszcze więcej? Chłopaki, gdybyście tak harowali w uczciwej pracy, nie musielibyście być przestępcami.
Dobra. Myślałem, że to mój był. Ale to jednak wróg. Aha. Samochody wysiadali, to nieźle. Dobra, no i mamy ukończone, pięknie.
Dobra, Yuri.
Teraz mamy misję fabularną.
Naprawię teraz ostatnią wieżę w Chinatown.
Nie chciałeś powiedzieć, że Spider-Cop ją naprawi?
Tak sobie myślałem, Yuri. Łapanie bandytów to robota dla młodych, a Spider-Cop, cóż, nie jest już młodzieniaszkiem.
Obyś zmierzał tam, gdzie mi się wydaje.
Od dzisiaj Spider-Cop przechodzi na emeryturę.
Dzięki Bogu, muszę się napić.
Dzisiaj wszyscy się napijemy, Yuri. Wypijemy za Spider-Copa i jego niestrudzoną... Yuri? Yuri, jesteś tam? Chyba przytłoczyły ją emocje.
Aha, naprawiamy, dobra. Mam nadzieję, że to jest ostatnia. A to nie, a to jest... O, ale łatwe. Prawie level. To moja praca. No jest za wykonanie misji, no to fajnie. O, i awansowałem na poziom trzeci.
Niedobrze. Moje trzy włoski na klacie nie potrzebują rozgłosu. Narzędzia potrzebne do naprawy kostiumu są w labie. Ciekawe, czy doktor Octavius już wyszedł.
Do zobaczenia.